Wampiry, zombie i inne potwory straszyły już w kinie wielokrotnie. Co jednak współcześnie naprawdę nas przeraża? Twórcy zabójczego wirusa sięgnęli głęboko do ludzkich lęków, nie zapominając, by przy okazji dobrze nas zabawić. Paradoks? Niekoniecznie. Jego rozwiązanie już wkrótce na antenie nfilmhd.
The rules are simple.
Zasady są proste.
At least that's how my brother sees it.
Przynajmniej tak sądzi mój brat.
1.
Po pierwsze, unikać zarażonych.
Avoid the infected at all costs. Their breath is highly contagious.
Oddech innych zaraża.
2.
Po drugie, dezynfekować wszystko, czego dotykali w ciągu doby.
Disinfect anything they've touched in the last 24 hours. 3.
Po trzecie, chorzy są już martwi.
The sick are already dead.
Nie można ich ocalić.
They can't be saved.
Debiut braci Pastor powstawał tak długo, że wiele osób nie wierzyło, że kiedykolwiek trafi w końcu na ekrany. Jednak warto było czekać. W głosowaniach internautów Zabójczy wirus został uznany za jeden z najlepszych horrorów 2009 roku. Czworo młodych ludzi ucieka przed śmiercionośną chorobą, na którą zapadła już prawie cała ludzkość. Przemierzając pustkowia, szybko przekonują się, że wirus nie jest wcale największym zagrożeniem.
Miło patrzeć z boku, jak brat się dla ciebie tapla w gównie.
Ucieczka przed śmiercią najbardziej opłaciła się Chrisowi Pine'owi, który wkrótce po premierze filmu dostał rolę kapitana Kirka w nowej wersji kultowego Star Treka.
Idiota.
W trakcie realizacji Zabójczego wirusa twórcy tak bardzo bali się przecieku informacji, że ukrywali nawet tytuł filmu. Czy nie była to przesadna ostrożność? Możecie sprawdzić w czwartek o 23:30.